No to ja spróbuję wtedy szybciutko przelecieć przez moje tematy, znaczy teoretycznie moje, nasze, ale te, które ja też podrzuciłem. Więc jeżeli nie macie nic przeciwko, to ja pozwolę sobie teraz rzucić share na ekranie, bo mamy do przynajmniej kilka tematów. Jednym z nich to jest to, co podrzuciłem ostatnio na naszym kanale Slackowym, czyli to, są, to jest logowanie i monitorowanie naszych aplikacji w ramach nowej infrastruktury. Jeżeli chodzi o logowanie, jest przynajmniej kilka narzędzi, które mo- można do tego wykorzystać. A zanim przejdę do tych narzędzi, to dlaczego? Bo z uwagi na to, że wszystkie nasze aplikacje na nowej infrastrukturze będą hostowane przez Dockera, który de facto jest hostowany przez Kubernetesa, no to de facto dobranie się do logów aplikacyjnych może być problematyczne, tak? Bo to wymagałoby wbicia się bezpośrednio na serwer, potem wbicia się bezpośrednio do któregoś z replikowanych, replikowanych kontenerów aplikacyjnych, no i wiadomo, każdy z tych kontenerów może mieć swoje logi, w zależności od tego, jak tam request przyszedł. No i, że tak powiem, zrodził mi się w głowie pomysł właśnie wrzucenia narzędzia do logowania. Ja znam dwa. Jeden z nich to jest nie Kibana, Elastic Logstash, a drugi to jest Graylog. Z Greyloga korzystały moim zdaniem, no jak, jak każdy agregator do logów, po prostu czytamy logi. Elastic, w sensie ten Logstash, moim zdaniem ma dużo przyjemniejszy user interface i z tego co wiem, oba te narzędzia mają możliwość logowania GitHubem. Co za tym idzie, nie, mo-, nie mamy konieczności tworzenia e, użytkowników dla e, naszych deweloperów czy też P M-ów. Każdy może sobie wejść i na danym e, swoim tam kontem przeszukiwać logi, które tam się znajdują. Zaś jeżeli chodzi o monitoring, e, jakiś czas temu wspominaliśmy już o Sentry, bo moim zdaniem jest to w dalszym ciągu narzędzie warte wrzucenia mimo wszystko. I tak jak też ustaliliśmy, nie jest to narzędzie warte instalowania na własnej infrastrukturze z uwagi na no, zasobożerność. Przeglądałem, plan teamowy kosztuje dwadzieścia sześć dolarów miesięcznie. Nie wiem, czy jest, no nawet jeszcze lepiej, nie?
Chyba mamy wykupiony nawet.
Sentry również jest,
Wybaczcie, że dopiero po czasie, ale chyba mamy, bo wiem, że chłopacy w którymś projekcie potrzebowali i kupowaliśmy jakiś czas temu, ale nie ogłaszałem tego, dopiero teraz się chwalę.
no to, to jasne, no to tym bardziej z uwagi na to, że mamy, mamy nawet Sentry, czy nawet jeżeli byśmy go nie mieli, no to mówię, to jest to koszt dwudziestu sześciu dolarów miesięcznie, co nie jest jakimś tam mega masakrycznie wielkim kosztem. I dodatkowo samo Sentry ma...
Przepraszam, jeżeli mogę ci przerwać, na zdrowie, Magda.
Proszę.
Jeżeli sobie przypiszesz, inaczej, jeżeli sobie gdzieś notujesz, Marcin, to zapisz sobie jeszcze Logz kropka I O, to też jest taki systemik logów i porównaj sobie tego właśnie Greystasha, czy Logz przez Z.
Okej.
Tak, po prostu porównaj sobie, co one mają i a nuż ci wyjdzie, że, że, czy, czy ten jest lepszy, czy jest gorszy, nie?
Jasne. No wiesz co, słuchaj, no, no więc właśnie, nie, to są narzędzia, które one są, które są w internecie, pewnie w większości przypadków różnią się tylko interfejsem albo różnią się, różnią się pieniędzmi, które trzeba za nie płacić po prostu co miesiąc, tak?
No, on też jest na Kibanie oparty.
W przypadku czegoś, co instalujemy u siebie lokalnie, no to w większości przypadków zapominamy o kosztach miesięcznych, poza oczywiście utrzymaniem tego na serwerze i tym, co to konsumuje, a w przypadku chociażby Sentry, które wszyscy wiemy, że jest ciężkie, to niech oni sobie utrzymują w ramach własnej infrastruktury, płaćmy za to te dwadzieścia siedem dolarów, bo to czy tam dwadzieścia sześć, bo to nie jest kosmiczny pieniądz, a na pewno będzie to tańsze niż utrzymywanie tego na własnej infrastrukturze, bo szkoda zasobów najprościej w świecie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No więc mówię, to jest po prostu jakiś tam zestaw narzędzi, które chciałbym, żeby, znaczy chciałbym, ja widzę, widzę w nich sens, żeby one tutaj się pojawiły w przypadku nowej infrastruktury. Symfony Flex już omówiliśmy, Recki omówiliśmy, Skeleton jest omówiony i teraz tak.
So- Sorry, sorry, tylko chciałbym wrócić na chwilę do tych logów, bo e, będziemy musieli po prostu pilnować, żeby w każdym z projektów ta polityka pchania rzeczy do logów była, była odpowiednia, żebyśmy, żebyśmy śmieci nie pchali, bo nam się to e,
No.
No to prawda.
małych pieniędzy zrobią duże pieniądze zaraz.
Yy, tak, ale jeżeli, jeżeli instalujemy to na własnej infrastrukturze, to de facto ogranicza nas przestrzeń dyskowa i zasoby serwera.
Potwierdzam.
Yy, tym bardziej, że jeżeli mamy to na naszej infrastrukturze i kiedyś nadejdzie taki dzień, że stary staging wchłoniemy jako noda do naszego klastra, no to Kubernetes sam sobie to jakoś rozdysponuje tak, żeby część projektu leżała na tym serwerze, część na tamtym, tak, żeby one były równomiernie obciążone.
Okej.
Więc tym, tym
Bo ja źle chyba, sorry, bo ja źle chyba zrozumiałem, że usługę chcemy.
Tylko same log.
E,
same logi fizycznie są...
Nie, wydaje mi się, że Irek dobrze skumałeś, tylko jakby odpowiedź była nie na to, bo jakby Irek chyba tobie chodziło o to, że jak będziemy logować śmieci, w sensie jakby wiecie, ktoś przyjdzie i po prezentacji o logowaniu i stwierdzi, że wszystko trzeba logować, <laughs> to nam będzie to puchło gdzieś tam w Sentry czy gdziekolwiek, nie?
tak.
I tam kwoty...
Tak, ale to można usuwać, można usuwać treści po jakimś okresie czasu, nie?
No, tylko bardziej chodzi, żeby tutaj e, nauczyć ludzi odpowiednio logować, nie? Jakby żeby ludzie
Mhm, dokładnie.
Jasne.
mieli świadomość, co powinno się logować i co daje wartość, bo, bo też gdzieś tam jak czasami widziałem różne aplikacje, to ludzie logują czasami wszystko, bo szczególnie juniorzy, nie? Bo nie wiedzą, co logować, to a, wrzucę sobie on kernel request i wszystko, nie?
Tak. Ja bym proponował, ja bym proponował zrobić tutaj tak samo recipe, metadata recipe, który powoduje to, że możemy sobie zrobić taką receptę dla nas i ona będzie, i ona będzie działała na monologa i tam po prostu konkretne channele, które chcemy
Logów, no.
O,
logować z konkretnymi rzeczami. Dziękuję, do widzenia i temat
na
Tak, i
jest tam.
przykład.
jeszcze konfiguracja, czy to prod, test, dev i tak dalej, nie?
Tak, dokładnie.
Opcji mamy przynajmniej kilka. Chodzi o to, że te wszystkie pomysły, które w chwili obecnej mamy, bardzo fajnie wyglądają w momencie, gdy wszystkie już są. Każdy z osobna może mieć jakieś tam niedociągnięcia i tak dalej, no ale w momencie, gdy mamy działające recki, to możemy sobie konfigurację logów serwować per nasze projekty. Jeżeli mamy konfigurację logów, to to możemy te logi pchać do naszych usług i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc jeżeli chodzi o mnie, no to to są praktycznie te rzeczy, o których chciałem